Kurde, ja to zro- zrobiłem od nowa, dobra. Kolejna część, Mikołaj dostał.
Grube hajsy mam. Patrzcie widzowie. Hajs. Policzę ile dostałem. dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto siedemdziesiąt. Ale wiem, że tu, tu gdzieś jest tysiąc, bo liczyłem przedtem.
Nie no, z dwa, trzy nawet.
O.
Teraz musisz jedną rzecz oddać.
Jaką?
Yy, na, no jakąkolwiek. Ale jak oddajesz na przykład paluszka, to musisz wszystkie.
<laughs>
Jak coś oddajesz, to musisz wszystko oddać.
A, to wiem to.
Jak oddajesz chrupka, duszka, to wszystkie oddajesz.
Proszę popita.
Popyta? Patrzcie, on, on mi oddał popyta.
Ale grube hajsy.
Czy poczekajcie?
A bo to sztuczne są.
Patrz. Popyta, no. Wyrzucam. To są sztuczne, on myślał, że prawdziwe.
No, no bo wyglądają.
I mam jeszcze jedną rzecz. Musisz wyrzucić jeszcze jedną rzecz. I potem ci dam dużą y, łatwość. Hajs?
Mhm.
Nie no, weź coś innego, bo hajs ci przyniosłem. Dawaj na przykład paluszki, bo ja ci dam coś. Przytulasa, dobra. Dobra, idę mu dać łatwość i zaraz...
Ile hajsu mam?
Mikołaj, masz kamerę i się nagrywa, ja, ja idę po... Idź. Dobra. Mikołaj dostał ode mnie paluszki i dajesz, dajesz jeszcze jedną rzecz. Możesz na moim telefonie poglądać sobie przez pięć minut TikToki.
Nie chcę.
Dobra. To przyniosę ci więcej paluszków, a ty masz rozmawiaj.
Nie, chipsy K F C, chipsy K F C.
Dobra, to masz.
Nie chcę, zastopuj, zastopuj.
Potrzymaj. Dobra, zasto- i zaraz będzie ty. Mikołaj już wrócił, dałem mu jeszcze chipsy w kubku. Możesz pokazać, albo ja pokażę. O. Jak nie widzicie, o. No. I jak tam Mikołaj ci się siedzi?
Dobra.
O. No. Chcecie się do toalety?
Nie.
A pić?
Mam jeszcze.
No w sumie masz. A następny jak będziesz chciał pić, to weźmiesz sobie kolę czy Sprite'a?
Dobra. Ja mówię tylko tyle. Robię zmianę rzeczy.
Okej.
Paluszki.
No. Albo pieniądze, przecież pieniądze, pieniędzy muszę.
Nie, bo pieniądze są fajne.
Dobra.
Paluszki za kole.
A może poczekaj. Weź paluszki. Może za picie chcesz.
Albo nie za ten hajs jednak. Albo nie, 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 nie.
Albo nie, poczekaj.
Nie za hajs.
Póki co nic. Ja ci póki co nie dam picia, bo już masz dużo picia. Jak będziesz już miał, ile patrz. Zobacz. No masz pół szklanki. Jak nie będziesz miał, to ci doniosę.
Ale strzelają już.
No.
Pozdro widzowie! Ja jestem pod łóżkiem.
Słychać?
Słychać, ale widać nie widać.
Aha, kurde. My, my pokazali widzom.
Sialala, zamk...
Zostaw.
Widzowie spieprz...
Dobra, jest już. O.
O Boże, ale to dobre.
A będziesz chciał coli, Sprite'a czy to?
Kole.
Dobra.
Jak tam Filip? Wytrzymasz do dwunastej?
Tak, ja do ósmej bym nawet wytrzymał.
Rano?
No.
Jezu!
Chipsy już oddajesz?
Mhm.
A skąd wiesz, jaki
Co?
A jak nie? Do dziesiątej kiedyś siedziałem.
Jak to kurwa pojebałeś?
Widzowie, jeśli dobrze mówię, to jeszcze pięć minut mi tutaj zostało.
A czemu?
Nie, dziesięć.
Wymyślcie... Nie, pięć chyba.
Osiem. Tak, osiem, osiem. I nagramy jeszcze
To wymyślmy ile...
Tylko
y, część, w której Mikołaj jeszcze siedzi kolejne pół godziny.
nie wiem. No nie.
Nie, już nie nagramy.
Czemu?
Nie widzisz, jaki tu bajzel jest?
Ale potem nagramy.